W dniu dzisiejszym podpisaliśmy umowę na opracowanie pełnej dokumentacji architektoniczno-urbanistycznej na wykonanie Centrum Wsparcia Rodziny w Gorzowie Wielkopolskim. Dokumentacja ma być wykonana w przeciągu najbliższych 5 miesięcy wraz z uzyskaniem pozwolenia na budowę. Jest to pierwszy etap naszego działania, jeżeli chodzi o całą inwestycję. Po tym okresie mam nadzieję, że to będzie okres od 5 do 8 miesięcy. W momencie, kiedy otrzymamy całą dokumentację techniczną i pozwolenie na budowę, złożymy kolejny wniosek, fiszkę projektową do Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, do naszego Departamentu Funduszy Regionalnej w Urzędzie Marszałkowskim i w trybie niekonkurencyjnym postaramy się o środki finansowe, dzięki którym będzie można zrealizować ten nasz plan. Marzenie jest takie, żeby pierwsza łopata została wbita jeszcze w tym roku 2024, w ostatnim, czwartym kwartale. No i tak po cichu liczymy, jeżeli to będzie budynek jednokondygnacyjny od 700 do 800 metrów kwadratowych, jest to realne, że w przeciągu 12 miesięcy uda się to po prostu wybudować wraz z wykonaniem aranżacji wnętrz i wyposażeniem tych wszystkich pokoi.
Aspekt tego, żeby to miejsce było ciepłe, żeby to miejsce dawało poczucie bezpieczeństwa, żeby to miejsce było przyjazne, to jest bardzo ważny aspekt, który na pewno w tej przestrzeni będzie obecny. I dobierzemy takie środki wyrazu artystycznego, ażeby to właśnie osiągnąć. To jest obiekt wielkości mniej więcej 800 metrów. Czy to będzie dokładnie 800 metrów, to trudno powiedzieć, no bo tak naprawdę teraz rozpoczyna się ten moment, kiedy ubieramy te wszystkie postulaty, te wszystkie założenia w konkretne formy, tak? Będziemy mieli okazję zmierzyć się z ograniczeniami, jakie ma działka dla nas przygotowane i z potrzebami, jakimi dysponuje inwestor. No i z tego wszystkiego będzie trzeba najbardziej optymalną formę, funkcję, przestrzeń generalnie wypracować i to ostatecznie będziecie mieli Państwo okazję w którymś momencie sami ocenić, czy udało się.
To jest ponad 40 milionów złotych na bardzo duży projekt, który w kompleksowy sposób zapewni, tak jak tutaj było dzisiaj mówione, wsparcie rodzin, przede wszystkim skierowane do dzieci, wszystkie zajęcia terapeutyczne, potrzeby psychologiczne w tym zakresie, ale również praca nad rodziną po to, aby ta cząstka najważniejsza, czyli rodzina, była tutaj zachowana i żeby obronić ten status rodziny, który czasem, jak wiemy z doświadczenia i z życia, trudno to w dzisiejszych czasach Postawić na pierwszym miejscu i walczyć do końca o to. Dzięki temu ośrodkowi wierzę głęboko w to, że takie wsparcie będzie potrzebne i jak najwięcej rodzin skorzysta. W projekcie zapisaliśmy, że to ponad 2200 mieszkańców województwa lubuskiego, ale wierzę głęboko w to, że ten wskaźnik będzie osiągnięty już w pierwszym roku funkcjonowania, bo potrzeby w tym zakresie są bardzo, bardzo duże.
To ma być takie miejsce, w którym jak przyjdzie rodzina i powie, że dziecko potrzebuje wsparcia psychologicznego, ale zazwyczaj rodziny mówią, my nie wiemy, coś się dzieje z dzieckiem, to żeby wejść do tego miejsca i uzyskać tu całościową pomoc, tak? Czyli to będzie specjalista, który powie, ok, proszę porozmawiamy i powie, no tutaj potrzebna jest tu jest potrzebny psycholog, tu jest potrzebny logopeda lub na przykład, nie wiem, neurolog. I w tym jednym miejscu będą mogły uzyskać wszelkiego rodzaju wsparcia rodziny, tak? Aby nie musiały się odbijać od ściany do ściany, od drzwi do drzwi, tylko w jednym miejscu mogły uzyskać kompleksową opiekę i wsparcie. To ma być rodzina z dzieckiem. To jest jedyne założenie i jedyny warunek. Tak projekt zakłada, że to musi być rodzina z dzieckiem, niezależnie czy to będzie rodzina naturalna, rodzina adopcyjna czy rodzina zastępcza. Także żadnych skierowań, bez żadnych jakichś priorytetów w kontekście, nie wiem, wykluczenia społecznego. Każda rodzina, która będzie miała taką potrzebę, będzie mogła się zgłosić i taką pomoc uzyska.